Każdy czas, również ten trudny czas, to jest jakieś doświadczenie dla nas. Być może tego doświadczenia w odniesieniu do pandemii mamy dużo więcej, uczymy się tego nowego doświadczenia, ale pewnie dla nas wszystkich to słowo doświadczenie to jest okazja nie tyle do tego, żeby rozpaczać, ale żeby świadczyć, bo w tym słowie doświadczenie jest takie wezwanie do świadectwa. I najpierw chcę bardzo serdecznie podziękować całej służbie medycznej, tym, którzy organizują tę służbę medyczną, opiekę, troskę pełnią w różnych wymiarach swoich odpowiedzialności właśnie za to. Myślę, że całe społeczeństwo w tym okresie z dumą, z wielką wdzięcznością myśli o szpitalach, o ratownikach, o lekarzach.
Te respiratory na pewno posłużą. Są to respiratory dobrze zaopiniowane przez Instytut Medyczny Wojskowy w Warszawie. Są to respiratory, które można rozszerzać o kolejne dostawki specjalistycznego sprzętu. Respiratory, które mogą towarzyszyć chorym, one są przenośne. To nie są te wielkie respiratory przy łóżkach, tylko to są respiratory, które można zawozić w samochodzie i od momentu spotkania z pacjentem można razem z pacjentem przewieźć, przewieźć chorego w tym respiratorze, czy przez ten respirator uposażonym do, do szpitala i, i w samym szpitalu. Więc o tyle się z tego cieszymy, że, że te respiratory będą miały dobre wykorzystanie, nie tylko w samym szpitalu, ale też jeżeli zajdzie taka potrzeba, to i przez karetki wśród pacjentów na zewnątrz.
Ja chcę bardzo konkretnie wymienić tutaj tą wielką grupę wspomnianą naszych współbraci w kapłaństwie, bo między innymi sto sześćdziesiąt tysięcy złotych to jest zbiórka od samych księży archidiecezji częstochowskiej, którzy pięknie odpowiedzieli na taki wczesny już apel księdza arcybiskupa Wacława. I stąd mógł się ten dar już dzisiaj zmaterializować, trafić już na konkretne oddziały. Jest niesłychanie potrzebny. Powiększony ten dar jest oczywiście o dar Caritas Polska, który jakby dołożył się do tego, fundując respiratory też dla Miejskiego Szpitala w Częstochowie i Powiatowego Szpitala w Pajęcznie.
Z ponad stu, stu kilku respiratorów trzydzieści dwa trafiają właśnie do województwa śląskiego. Tutaj dwa do Pajęczna i Częstochowy, a trzydzieści do Katowic i tych miast około Katowic, do, do Cieszyna. A więc no, myślę, że to jest taka pomoc, która będzie widoczna i dzięki tym respiratorom będziemy mogli, mogli uratować ludzkie życie.